Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry Maneater. Udało się wrócić do głównego wątku. Teraz musimy zrobić tutaj questa, który jeszcze nie wiem do końca, na czym on będzie polegał. Musimy płynąć blisko Kajuńskiej Królowej. Zobaczymy zaraz, co to jest ta Kajuńska Królowa, a ja zapraszam was do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Pamiętajcie kliknąć dzwonek, żeby dostawać powiadomienia. Uda mi się tutaj? Dobra, mamy to. Żeby dostawać powiadomienia, a tutaj chyba e, Kajuńska Królowa to nie była nazwa łodzi, łodzi tego Pita. Zaraz zobaczymy, co nas tutaj czeka. Czy to będzie coś z fabułą związanego.
Back aboard the Cajun Queen, family tensions are at an all-time high.
To jest syn tego Pita.
Kyle, what's wrong? Can't you catch no reel?
I can, but this one's like twenty feet.
Fifteen.
Whatever.
Can't do it. I'll come out there. I'll do it. The old man with one hand.
Yeah, well, maybe you shouldn't be mutilating baby sharks.
What you say?
Nothing.
Huh. Boy couldn't catch in a diaper. He telling me how to hunt a shark. Believe that?
I mean, I came down here thinking it'd be a good opportunity for some father-son bonding.
Jak taki program Discovery, nie?
But now, I don't know.
Zrobione.
I might start looking for another summer job.
Hey, not everybody made to be a fisherman. I just hope this whole university thing works out for him, yeah?
Czy tutaj chcą nas przywiązać do tego syna, do Pita, żebyśmy go nie zżarli. Chcą, żeby... Chcą w nas wzbudzić emocje. No dobra, to fa- część fabuły ukończona. A teraz musimy odwiedzić nowe miejsce i to będzie Szafirowa, Szafirowa Zatoka, czyli musimy popłynąć aż tam. Coś po drodze mamy? Mamy tutaj jakąś walkę jedną. To możemy zrobić. To, co po drodze będzie, to sobie po prostu zrobimy. E, trochę ulepszyłem mojego rekina. Jak widzicie, jest jeszcze szybszy, jest silniejszy, robi lepsze uniki, e, bo wydałem trochę tych punktów, które się zbiera. Skrzynkę.
Over the course of a bull shark's life, it will ingest quite a broad assortment of flotsam and jetsam.
O, to musimy, to musimy zabić. O ty kurde, ale widzieliście? Szybkie, szybkie jest państwo. Nie trafić w ogóle. Gościu. No ale mało ma, mało ma H P. Szybki, ale mało pancerny. Tylko że on coś się bić ze mną nie chce.
Dobra, dostał. Kurde, no nie mogę go. Nie mogę go wtrafić. I ciągle ten celownik się tak gubi. Dobra, jedziesz z nim do końca, do końca. Nie łap tych małych rybek, później będziesz miał się czym leczyć. Ale widzicie, jakie te walki są nierówne? Teraz ta ryba mnie ani razu nie zaatakuje. A wcześniej? Wcześniej także ginąłem, nie dałem rady. Ciągle musiałem się leczyć. Także bardzo dziwnie nierówne te walki są. Dobra, ostatni jeszcze gryzień już ucieka. God damn. Dobra, mamy go. E, co jeszcze tutaj będzie po drodze? Gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj. Tu zrobiliśmy. Tu mogę skoczyć po skrzynkę. E, jeszcze tam coś małego zabijemy. Gdzie jest ta skrzynka? Jesus. Holy shit. Nawet, nawet delfiny tak nie skoczą. Także nasz rekin jest specjalny.
Goaded by lusty appetites, the shark's sole aim is to eat and evolve.
Już ogarnąłem, do czego są te zielone punkty. Do tego, żeby ulepszać po prostu swoje umiejętności na wyższy poziom. E, bo później potrzeba na przykład i minerały, i ten zielony po prostu na, na, na jakichś tam wyższych poziomach. Także na tym to polega. No, a na przykład tutaj barakuda od razu przechwycona. E, to, co jest z tyłu, to na razie zostawiam. Nie wiem, czy będę robił grę na sto procent. Raczej nie. Bo za mało tutaj różnorodności jest w gierce. Ale zobaczymy teraz, jak wygląda.
Sapphire Bay's famous Pier one provides visitors with plenty of skee ball, popcorn shrimp, and elegantly airbrushed t-shirts.
No już się zbliżamy do oceanu. Już są tankowce, ciekawe, czy, znaczy te tank, promy. Ciekawe, czy z nimi będziemy walczyć. Tu widzę, że możemy sobie wskoczyć, jest znajdźka, to zaraz zobaczymy, ale już ee, no, zbliżamy się powoli do... O, tu niebieskie morskie takie fajne. Zbliżamy się powoli do oceanu, czyli do najważniejszego. Dobra. O, tutaj już fajnie wygląda. Taki wypad na, na jacht, co? Dobry ludzie. Jest. I nura dajemy. Dobra, i szukamy naszej, naszej groty. Musimy znaleźć ten taki świecący kabel. Tu będziemy widzieć, gdzie to jest. U, tutaj jest rekin młot. Nawet jakieś jakby orki słychać. Foka, o kurde, foka. Holy shit.
Tam też jest chyba rekin młot. O, tu mamy grotę. To będę mógł może wam teraz pokazać trochę ulepszeń.
Once more, the shark turns back to this place of centered calm.
O, rekin młot, zaraz może się z nim zmierzymy. Tutaj widzicie, są ulepszenia, to już mam na maksymalny poziom, bo już więcej się nie da. No i to jest chyba najlepsza umiejętność, dlatego zdecydowałem się, że w to wszystko wydam. A tutaj mam, no jeszcze nie mam głowy, ciało, organ, dlatego że nie mam misji pobocznych porobionych i za nie się dostaję. Więc my sobie pójdziemy, pójdziemy w te kościane zęby. Ewentualnie można w elektryczność, jeśli ich razimy prądem, pewnie to ich jakoś ogłusza. Ciekawe, czy te młoty są też dla nas wrogami, czy nie. Widzę, że nie walczą. Może dlatego, że, że jesteśmy w grocie. Prawdopodobnie właśnie dlatego, że on tutaj nie, to jest jakby strefa taka chyba, że ja, ja nie mogę być zaatakowany. No dobra. Mamy tutaj coś do zrobienia. No takie poboczniaki. Zniszcz cel. Zobaczymy, co to za cel. Jakaś motorówka. Um, chyba, że najpierw może tutaj byśmy poszli. Zjeść ludzi i zrobimy takie kółeczko. Ale podoba mi się tutaj już taka fajna, fajna miejscowa, fajny ocean, ale tutaj będzie z kolei dużo więcej trzeba czasu poświęcić, nie? Na to, żeby dopłynąć do niektórych miejsc. Jak jestem pod wodą... O, patrzcie, włócznik. Włócznik to się nazywa? Może nie włócznik. Myślałem, że to Merlin. Ale będzie trzeba właśnie głęboko schodzić, a pod wodą jest niestety troszeczkę wolniejszy nasz rekinek. Czekajcie, jak tam wskoczyć? Tam na górze jeszcze mamy znak do podniesienia. Myślę, że nie ma problemu ze znakiem. O. Dobra. Muszę powoli już na ląd, znaczy do wody. Cyk.
Most shark hunters have close friends or family members who have been eaten or half-eaten by sharks.
Ile jeszcze muszę zabić? No, to już chyba jedzie. Tylko że już są łowcy. Muszę, muszę wskoczyć. Bo mnie zdejmą ci łowcy szybko.
I used to take Kyle to the carnival when he wasn't nothing but an itty-bitty boy.
Okej.
The fact that he was afraid of that Ferris wheel should have told me he wasn't never gonna be no shark hunter.
Myślę, że teraz spokojnie mogę sobie o, tutaj popłynąć. Myślę, że w tym czasie zgubimy ich. To to może na powierzchni. Trzeba będzie później robić tych łowców, ale myślę, że będę to robił już pod koniec. Jak będę dużo bardziej wylewelowany. To będzie szybciej, bo tak to naprawdę dużo tych łodzi przy, przypływa. I się coraz ciężej to klepie. Tu też jakaś nowa ryba. Tasker. Jeśli widziałeś rekina, który tak by skakał i się bał.
Port Clovis has grown bored of the hunt, leaving our shark to fight another day.
No, dobra, złap. Czasami skacze w górę, czasami tak jakoś trochę na bok. Tu foczkę tak. Foczkę. No foki nie mają łatwo w naturze ogólnie. Chociaż też nie. Foka lubi zgwałcić rekina czasami, to też nie są takie słodkie zwierzątka.
If you've ever seen John Singleton Copley's famous painting, Watson and the Shark, then you'll know that Copley was terrible at painting sharks.
A foki gwałci mors. Także ogólnie nieciekawa historia. Jeżeli chodzi o te zwierzęta niektóre.
Founder of America's largest shark finning enterprise, Mama Maybelle Bryant has collected quite a fleet of recreational boats.
Dobra, już wszyscy. O, siekniemy jednego drugiego i powinni być wszyscy.
Her fail sons, Randall and Tyson, can often be spotted piloting them around Sapphire Bay.
O, tu się głęboko jest. E, myślę, że mogą być jakieś fajne później znaleziska. Na pewno wraki będą. Zobaczymy co jeszcze. I został nam jeden quest. O, tutaj na przykład. Coś jest nieodkryte, pewnie skrzynia na dnie. No to zrobić to na sto procent to ciężko, ale jeszcze mamy później oprócz tej miejscówki jeszcze dwie, także e, no jeszcze dużo, dużo. I tam pewnie też będzie tak głęboko. Nie wiem, czy będziemy wypływać na ocean. To jest chyba też część misji. Ewentualnie to może być e, tak, poboczna. O, jest e, Marlin, czyli dobrze mówiłem. Podobne, tylko że Marlin właśnie jest większą rybą. Ciężko się je łowi. Wow, what the fuck? Gościu. Gościu. Shit. Ty, młot, a ty co tutaj? Moje jedzonko jest, spadaj stąd. Z młotem się nie bijemy. To zauważyłem tutaj przed chwilą. Yy, jakieś było wejście tajemne. O, jest. Spadaj, młot. To bym tutaj zobaczył, co będzie.
A cały czas na nas polują. Tutaj coś. Pewnie będzie skrzynka. O nie, już te labirynty znowu.
These scavengers of the sea are vital in cleaning the ocean floors of edible and semi-edible detritus.
Pokazało. Coś więcej jest skrzynek.
The bull shark is able to attain larger maximal sizes through selective feeding.
Chyba już nie. Chyba już więcej nic nie pokazuje. To teraz musimy jeszcze upolować papugoryb kilka. I, I myślę, że dostaniemy później polowanie na jakąś kolejną alfę. A ten czeka na nas tutaj, gościu. Gościu, nie rozumiesz, że my powinniśmy być ziomami. Powinniśmy być ziomami. Naszymi, naszymi wrogami są ludzie. A jednak patrzcie, ograniczona jest tutaj mapa jakąś taką siatką. To jest siatka antyrekinowa. Siatka antyrekinowa. Tak naprawdę nie pozwala nam uciec. No ale te questy, te poboczniaki z tymi rybami to słabe są. Zaraz wrócę do was z czymś ciekawszym. No dobra, teraz żeby znaleźć nową, ym, dodatkową misję, to musimy tutaj niestety porobić trochę pobocznych, ale tutaj będziemy mieli e, walkę z młotkiem. Tylko że mamy jeszcze łowców, tak? Młotek się sprawuje. Coś pomaga mu. Co to jest? Barakuda. Też z ogona. Ktoś pisał z was w komentarzach, że rekiny często z ogona uderzają.
The battle is over, but the war goes on.
Tak nie kojarzę, że... Czasami oglądam jakieś przyrodnicze programy, to tak nie kojarzę, żebym widział takie jakieś ataki. Zjeżdża. Się wyleczę. No. Ja mu przywaliłem, czy on mi przywalił? Tu widzę, że mamy kanał na prawo, to zaraz tam skoczymy do kanału. Dożyjmy go do końca. Te jego kawałki mięsa są lepsze, troszkę więcej tych punktów dają. Już piętnasty poziom mam, więc być może będzie ewolucja, jak wrócę.
Właśnie. Być może będzie ewolucja, jak wrócę
This mineral supplement wouldn't be necessary if this shark ate a more nutritious, well-balanced diet.
do zagrody. Tutaj musimy też ludzi. Muszę po prostu mieć więcej procent mapy odkryte. Tutaj widzicie, przed chwilą było pokazane, że mam dwadzieścia cztery, a muszę mieć chyba czterdzieści, żeby odblokować e, takie bardziej główne misje. Ciężko będzie. Małe
A fun beach-friendly snack is watermelon and feta salad.
Jeszcze po to może? Zaraz będą łowcy, więc jak najszybciej trzeba to skończyć. Nie łoś, gościu. Różnica jest. Już temu rekinowi bez różnicy. Skoczyłem. On wysoko już skacze, chyba wyżej niż ostatnio, mimo że jeszcze nie levelowałem. Tylko że czasami on jakby nie skacze na górę, tylko właśnie przed siebie, nie? Tam gdzie jest ofiara. Kurde.
With an angry bull shark loose, local hunters are forced to post bail and shrug off last night's hangover so they can take to the water.
Dobra. Muszę to zdobyć. To nie jest trudne do zdobycia. Dużo, dużo trudniejsze już zdobywałem, tylko że skaczę na boki. Przed siebie. Się dynamity już rzucają na mnie. Ciekawe, co później będzie. Myślę, że jakieś wstrząsy, jakiś prądzik, coś takiego mogą robić. Dobra, nie widzą mnie. Wróciło mi? Jeszcze. Chyba zginął, dobra. No. Dobra, siedem. No weź tam skocz, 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 skocz. Dobrze, dobrze. Ciężko. Tutaj się manewruje między nimi. Skoczę tutaj. osiem jeszcze. Ostatni.
Daddy used to take me here for sailing lessons.
No i dobra, dwadzieścia siedem procent trochę to zajmuje.
He'd sit up on his trawler waving his hunting rifle, yelling at me to sail faster.
E, więc myślę, że spotkamy się już w następnym odcinku e, i tam sobie porobimy po prostu już misje główne, a ja te poboczniaki e, się sam z nimi pomęczę. Także zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. No i mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Pozdrowienia, cześć.